Na antenie witamy Piotra Semkę, publicystę tygodnika Do Rzeczy. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy o szóstej trzydzieści sześć dokładnie i mówimy o takim no bardzo gorącym dzisiaj temacie
Kłaniam się, dzień dobry.
No właśnie, bo na dziesiątą trzydzieści ma na obrady tej, no nie wiem jak to nazwać, bo to nie, nielegalnej komisji w sprawie Pegasusa e, ma zostać doprowadzony były minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro.
politycznym. No sejmowej komisji, ale no właśnie.
No już padło to w przestrzeni publicznej, to mogę powiedzieć, że Zbigniew Ziobro będzie leciał samolotem z Brukseli dzisiaj. Co się, co się wydarzy?
Czyli
Znaczy, no, no, jedyne, co mnie w tej sprawie zadziwia, to to, że w szeroko rozumianym obozie rządowym są, jak, jak, jak okazuje się, miłośnicy takiego show, który już dawno stracił jakiś um, akcent świeżości. No, nie wiem, czemu to ma służyć, no ale są dalej.
No właśnie, bo ta pie, pie, pierwsza próba doprowadzenia do, do Zbigniewa Ziobry doprowadziła, przepraszam, zamiast Zbigniewa Ziobrę do, przed komisję, to doprowadziła do kompromitacji.
no, zupełnego blamażu tej komisji, no właśnie.
No tak, ale oni, no,
To, to po co, po co im powtórka z, z, z rozrywki, że tak powiem?
nie wiem, no, chcą, aby Donald Tusk mógł powiedzieć, że prawo jest prawem, nie będzie dla nikogo wyjątków, robi się swoje miny takie, takie mroczne. No, to jest jakiś rytuał, no.
No ale to tym razem musiałoby to być skuteczne. No właśnie, jak czytamy z ostatniej chwili, policja pod domem ministra Ziobry w Jeruzalu już jest. Yy, Najpewniej wybiera się także na lotnisko.
No pewnie, pewnie pod, pod telewizją Republika też
To po,
Tak.
pewnie jest jakiś...
potwierdzam, o, o północy jak wychodziłem, to stał radiowóz.
O, no właśnie.
Um, ja nie wiem, czy to jest legalne, tak inwigilować telewizję.
Możemy czuć się bezpiecznie. <laughs> No dobrze, ale w takim
Ba.
To mi trochę, przepraszam, takie skojarzenie mam, że był taki moment, w którym Gomułka wpadł na pomysł, że będzie zwalczał taką peregrynację obozu jasnogórskiego i pod głównym wejściem do klasztoru jasnogórskiego stał milicyjny gazik.
razie...
I mieszkańcy Częstochowy przychodząc zawsze mówili, że o, <laughs> kolejni Szwedzi stoją pod, <laughs> pod murami jasnogórskimi. No, można takie show robić, ale, ale nie bardzo rozumiem, dlaczego, dlaczego ekipa Platformy to robi.
No właśnie, ale... Ale po co to show? No właśnie, ponieważ Zbigniew Ziobro stawił się pod, przed obliczem komisji.
Nie wiem, no jestem bezradny tak samo jak, jak wy, no.
On nie uciekał.
Nie, znaczy, no, to znaczy, że to znaczy, że w rządzie dalej są ludzie pokroju Romana Giertycha, który zawsze takie mm, poszukiwania opatruję jakimiś pełnymi entuzjazmu tweetami tam, no tam Ziobro dostaje za swoje i w ogóle nie będzie taryfy ulgowej.
No tak, tylko że ta ko- koalicja rządząca znalazła się w trudnej sytuacji. Myślę o przegranych dwóch głosowaniach, bardzo niejasnych słowach, znaczy albo wręcz bardzo jasnych słowach marszałka Hołowni, który stwierdził, że pora odejść w niesławie i tak...
A nie, nie, no to no dobrze, no ale jak twierdził towarzysz Stalin, w miarę rozwoju budowy socjalizmu narasta walka klasowa, no w związku z tym <laughs> w miarę, w miarę
No mamy do czynienia z taką giertychizacją y, rządu, tak? Czyli to w, te, w tym kierunku idzie.
nie wiem, no kogoś to bawi, kogoś to bawi, ktoś to wymyśla, komendant policji wysyła tych policjantów, ci policjanci czują się pewnie parszywie, no kogoś to bawi, no. Czy to jest minister Żurek, czy pan Siemoniak, nie wiem kto.
No dobrze, ale, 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 ale przejdźmy do wydarzeń w Sejmie w piątek w zeszłym tygodniu. Czy ta koalicja jeszcze istnieje? No bo Donald Tusk nie może być pewny chyba, tak mi się wydaje, jak będą przebiegały kolejne głosowania.
Znaczy najgorzej jest dla premiera, nie, znaczy tutaj nawet nie to jest najważniejsze, właśnie to, to co powiedziałeś, że najgorsze jest wtedy to, że jest cała sytuacja absolutnie nieprzewidywalna. To znaczy, że mm, nigdy nie wiadomo, kiedy nastąpi taki tąpnięcie, które dla Tuska jest problemem wizerunkowym, no bo był ponury jak chmura gradowa. Chyba jego rozmowa z panem Hołownią też nic nie dała, ale chyba najbardziej bolesne były dla niego te kpinki. To znaczy, jeżeli coś Donalda Tuska zabolało, to to, że już jest obiektem takich żarcików. E, no, Hołownia ma powody. W ogóle nie wiemy, jakie metody próbowano przeciwko niemu wy- wyciągać, żeby na przykład go powstrzymać od takiego żeglowania w kierunku kontestatora koalicji, więc nie wiemy, co on tam w ogóle przeszedł. Ale mm, jeśli to jest nieskuteczne, no to, to, to znowuż, no to po co to robić? No. Mądry gracz.
No, a, a w co gra, a w co gra z kolei Szymon Hołownia? To on chce opuścić tę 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 łajbę, która tonie, czy...
Nie, on chce... Nie, nie, on chce, na razie nie, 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 nie.
Mhm.
Więc tutaj ja cały czas zawsze przypominam, że jestem Hołownia sceptykiem, bo już zawsze mnie irytuje na prawicy już o tego, to tam można na nim oprzeć koalicję.
Stanowcze nie, nie, nie. Mhm.
Po pierwsze, dla mnie to jest facet, który w ogóle powinien się wycofać z polityki, się skompromitował. Owszem, pewnie do historii mu przyjdzie to, że nie zdecydował się na rozwiązanie parlamentu, aby zablokować zaprzysiężenie Karola Nawrockiego, bo takie oszalałe pomysły były w tym gabinecie, to, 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 to nie ma, nie oszukujmy się, tak było. Natomiast no, ta jego partia no, też szuka, jak gdyby teraz we wtorek mają ogłosić, kto będzie jej nowym szefem. Domyślam się, że to pewnie pani, pani, pani Pełczyńska-Nałęcz, ale to też nie jest jakiś gigant, który tą partię poniesie w przyszłość, więc wykreowano taki twór podobny jak ruch Palikota czy ruch Petru, który władowało ileś pieniędzy iluś biznesmenów. Ten ruch miał służyć do, do pilnowania iluś interesików tych biznesmenów. Okazało się, że jego główny bohater no, nie potrafił jak gdyby tej roli swojej utrzymać. No i teraz to jest taka, taka zdychająca partia. No, na podobnej zasadzie Nowoczesna też ciągle istnieje, prawda?
Mhm.
Albo ruch Kukiza też ciągle istnieje, ale to są już martwe takie, takie mamuty na politycznej scenie upolowane przez tysiące strzał. No i leży takie truchło i wiadomo, co z nim zrobić. <laughs>
No dobrze, bo jak...
Więc
Edukacja, edukacja zdrowotna jest w Polsce ciągle tematem. Jakaś celebrytka znana, znana z tego, że jest znana, skrytykowała prezydenta Karola Nawrockiego, że dzieci wypisał z...
a tutaj akurat właśnie,
Którego syn jest wypisany, tak, z edukacji
Tak.
no dobrze, no ale to, to, to sobie pani celebrytka może sobie gadać co chce.
zdrowotnej.
Pewnie jeszcze w jakimś kabarecie tam, gdzieś tam pewnie z pana prezydenta z tego się śmieją, ale fakt jest taki, że to
A teraz kabarety to już bardziej się z tej koalicji trzynastego grudnia śmieją. To, to jest jakaś...
no ja, ja tym kabaretem,
O...
To prawda, nawet widziałam dzisiaj rano taki kawałek, ale...
mnie te kabarety już nie śmieszą w żadnym, w żadnej kombinacji.
O, nie śmieszą.
W żadnej kombinacji, tak, bo, bo, bo bywali hamowaci, w... no, ludzie, którzy kpią z katastrofy smoleńskiej, potem nie, nie bawią nawet, jeżeli się śmieją już z Tuska.
No tak.
Dobrze, ka- ka- zostawmy kabaret, bo to y, Jan Pietrzak mówił, że to po- kabaret to poważna sprawa.
Dobra, y, akcja, akcja na rzecz No właśnie w Polsce niestety kabaret zrobiono niepoważną sprawę, ale, ale już taką nudną sprawę. A jeszcze wracając do pani Nowackiej, a udana akcja obywatelskiego oporu przeciwko ideologizacji szkoły, przeciwko, ale oczywiście nie oszukujmy się, to, że te wyniki są tak złe, wynikają też z szerszej tendencji, że jeżeli jakieś zajęcie można zrezygnować, to wiele rodziców, którzy uważają, że ich dzieci są prze, um, przemęczone, to, to też poszło, więc tutaj oczywiście um, część rodziców um, zabierała dzieci, dlatego że rzeczywiście ma brak zaufania wobec ideologicznych zapędów pani Nowackiej, ale część poszła po linii najmniejszego oporu.
Przemęczone, przestymulowane. Tak.
Tak czy inaczej, pani Nowacka de facto uczyniła z tego walki o edukację zdrowotną swoiste referendum na swój temat i w tym referendum po prostu sromotnie poległa.
Przegrała, poległa.
I nie będę żałował, podobnie jak nie żałuję Hołowni, nie żałuję kabareciarzy, nie żałuję Giertycha, nie żałuję policjantów stojących pod domem Ziobry, też nie żałuję pani minister Nowackiej, która chyba niedługo przejdzie do historii jako przykład absolutnego rozwalenia polskiej szkoły.
Mhm. Mhm. No to co się dzieje w takim razie, przechodząc z Ministerstwa Edukacji do Ministerstwa
I, i to, to jest smutne tylko.
To niedaleko.
Spraw Zagranicznych, niedaleko w zasadzie, jak patrzeć na mapę, <laughs> tak, ale Paweł Wroński, rzecznik M S Z-u, ma przestać być rzecznikiem, odejść ze stanowiska, jego miejsce ma zająć Maciej Wewiór, natomiast Paweł Wroński ma trafić do słonecznej Bułgarii w randze, no właśnie nie wiadomo,
To nie, niedaleko, tak.
<laughs> Słuchajcie, no, Wiaczesław Mołotow po wyrzuceniu z polityki trafił do Mongolii i był ambasadorem Związku Radzieckiego w Mongolii do osiemdziesiątego drugiego roku, czyli był między pięćdziesiątym siódmym rokiem a dziewięćdziesiątym drugim.
czy ambasadora, czy charge d'affaires. O matko. <laughs> trzydzieści lat.
No, długo. Nie wiem, czy, no pewnie Mongolia to jest piękny kraj.
Na cztery lata jest ambasador, na pięć. No to nie, to chyba za długo.
Pewnie jeżeli ktoś na przykład fascynuje się florą i fauną, to na pewno dużo tam jest atrakcji, ale ja osobiście bym tylu lat w Mongolii nie chciał żyć. I tak samo, mimo że Sofię bardzo lubię, ale gdy przyjemność staje się obowiązkiem, to jak mówi stare francuskie przysłowie, to, to, to robi się z tego koszmar.
A w Bułgarii?
Więc no, myślę, że chyba jednak, bo przez pewien czas jeszcze myślałem, że może jest tak, że pan Wroński ma zostać mózgiem jakiegoś ruchu pana Radosława Sikorskiego, który miał
Radosława Sikorskiego.
Czym, czym?
Zrywu.
zryw, ale nazwa jak takich z
A.
Mózgiem.
czasów Piłsudczykowskich, taka, taka, pamiętam dobrze, taki kiedyś trafił mi w ręce magazyn na rzecz bezpieczeństwa przy warsztacie pracy, który się nazywał Pobudka.
Aha.
I takie właśnie <laughs> uśmiechnąłem się wówczas, jak usłyszałem, że ruch Radosława Sikorskiego się nazywa Zryw, to pomyślałem sobie, no, no, nie,
Aha.
Ale ja mam przed sobą e, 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 artykuł pana Pawła Wrońskiego z dwudziestego trzeciego roku.
niezła nazwa. Pod tytułem Bułgaria ciekawa
Nie,
Złote piaski.
latem i zimą.
nie, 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 nie.
Warna latem, góry bałkańskie mają wiele ciekawostek, a rękodzieło bułgarskie zadziwia nawet największych fachowców, tak?
No nie, no jest, jest dużo gorzej. Jest, no jest dużo gorzej, bo Paweł Wroński pisał tak. PiS modernizuje armię przeciw opozycji, nie, a nie wrogom Polski. Tak postrzega.
Oczywiście.
Tak spisywał, tak.
Czy ktoś taki po, powinien być e, e, przedstawicielem Polski gdziekolwiek, nawet w Mongolii?
Nie wiem, no pewnie nie powinien, no ale upychanie rozmaitych nieudanych wynalazków Donalda Tuska po ambasadach ma długą tradycję. Przypomnijmy, że pan minister Klich nagrodę za swoją wstrętną rolę, którą odegrał w całej e, okresie posmoleńskim, dostał ambasadę w Ameryce. No to o, pani Nowacka <laughs> pewnie dostanie ambasadę nie wiem gdzie, no w Kuala Lumpur <laughs> albo, albo w Singapurze, no nie wiem.
No, Singapur to akurat dobre miejsce.
Nie, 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 proszę, proszę nie kazać mi wyobra- e, wyobrazić sobie, jaką e, perwersyjną wyobraźnię ma Donald Tusk, aby obsadzać nieudane swoje wynalazki polityczne na ciepłych placówkach.
No, tak czy inaczej, chyba zamiast, chyba zamiast zrywu tam doszło do rozłamu pomiędzy, przepaści, kryzysu pomiędzy Radosławem Sikorskim a Pawłem Wrońskim właśnie.
A Radosław Sikorski szybko, szybko wpada w, w gniew, więc, więc tutaj niech
No i no właśnie.
A w gniewie bywa straszny.
pan
<laughs>
<laughs> Wściekł się, Radosław Sikorski się
e, tak, niech pan
Radosław się wściekł,
wściekł.
niech, niech pan, niech pan Paweł Wroński cieszy się, że to jest tylko,
że uszedł z życiem, tak.
Tylko aż Bułgaria, może tak to jest, aż Bułgaria.
tylko tak, bo mogło być Burundi albo jakieś, no nie wiem, no wymyślijmy sobie może Seszele, albo nie, Seszele to jest
Rwanda. A to.
O, to też pięknie.
miejsce turystyczne.
No dobrze, ale to moglibyśmy tak godzinami.
Nie, myślę, że o, myślę, że stolica Kosowa, myślę, że mamy tam jakiegoś przedstawiciela.
<laughs> O.
Mogłaby być takim miejscem, w którym no jednak to nie jest mimo wszystko jed...
jakaś wielka metropolia światowa.
Albina Siwaka wy, wy, wysłano do, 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 do Trypolisu.
Do Trypolisu, tak.
Dziękujemy serdecznie.
Tak, Trypolis.
Jest szósta pięćdziesiąt dwa,
Dziękujemy bardzo.
Mogło być gorzej.
a naszym...
Panie Pawle, mogło być gorzej. Cieszmy się tym, co mamy, a nie kręćmy nosem.
O czym?
Polubi pan łowecz, to jest taka bułgarska, bardzo dobra wędlina oraz tarator, to jest taki, taki chłodnik z jogurtu z posiekanym czosnkiem, orzechami i koperkiem.
A jest, no bardzo dobry. Tak, tak, tak.
Ta, tajemnicę kuch, kuchni, kuchni,
Tak. Zim, zimą rozgrzewa, latem chłodzi i są...
No dobrze.
tajemnicę kuchni bułgarskiej zachwalał Piotr Semka, publicysta tygodnika Do Rzeczy.
Bułgarska Akademia Nauk twierdzi, że łowecz doprowadza do, do, do sędziwego wieku stu lat.
A jak ktoś nie ma jeszcze pomysłu na śniadanie, to właśnie przedstawiliśmy. Dziękujemy serdecznie.
Łowecz. Ło, i tylko trzeba używać do tego e, jogurt, który jest nazywany u nas typ grecki. Nie ten taki polski, tylko typ grecki od razu.
Przepis też już jest. Dziękujemy bardzo. Piotr Semka, dobrego dnia. Smacznego!
Koperkiem mogą być problemy. Dziękuję. Do zobaczenia.